Mączka bazaltowa. Jest to naturalny nawóz ze skały wulkanicznej. Podobno bardzo dobry dla roślin. Można go stosować w całym okresie wegetacji i nic się nie dzieje. W przeciwieństwie do tam innych nawozów, które najlepiej stosować przed wegetacją albo użyźnić na zimę, albo wczesną wiosną, to ten można stosować cały czas przez cały rok. No, nie można tym przenawozić. Podobnież ma korzystny wpływ na rozwój roślin. Długotrwałe działanie, długo się rozpuszcza w ziemi. No, wspomaga rozwój bakterii tlenowych. Ogranicza straty azotu. No, podobnież doskonale się nadaje do kompostów, kompostowania. No, zaraz zobaczymy. Wrzucę do kompostownika trochę tego towaru i zobaczymy, co się będzie działo po jakimś czasie. No. No i podobnież też jest dobry na ślimaki. Odstrasza ślimaki. No. Nie jedzą nam rzodkiewek czy marchewek. Ślimaki nie ładują nam się w grządki. No dobra, zobaczymy. Mam tutaj kompostownik. Trochę trawy. No. I zobaczymy, posypiemy trochę. Są też inne środki do kompostowania, ale to mi się wydaje, że jest lepsze. Kosztuje koło 30 chyba 2 złotych 8 kg. No. Zaraz to jeszcze zaleję wodą i zobaczymy za jakiś czas, czy pomoże to w czymś. No. Tu też podsypię pod ziemniaki i też zobaczymy, czy będzie jakiś ciekawy efekt. No i tutaj oczywiście pod cukinię. Moje ulubione warzywa w ogrodzie. No, pod cukinię też będę trochę chciał podsypać tego towaru. No zobaczymy, co to jest. Co to jest warte. No i jeszcze tam podsypiemy pod pomidory. No, pomidory też się pewnie na to nie obrażą.
O. Zobaczymy. Podobnież nie można przenawozić. No, nawóz neutralny. No i tu cukinie, ale te cukinie coś słabiej rosną niż tamte w doniczkach cukinie. No i zobaczymy, za jakiś czas nagram film i zobaczymy, czy jakiś przyrost jest lepszy. Nawiozę część tą glinką i zobaczymy. A część zostawię bez nawożenia.